Dobry wieczór, witam Państwa na kolejnym wykładzie z cyklu Filozofia kulinarna. Tematem naszego dzisiejszego wykładu będą bewsztyk i frytki. Bewsztyk współuczestniczy w mitologii krwi podobnie jak wino. Jest sercem mięsa, mięsem w stanie czystym. Ktokolwiek odżywia się bewsztykiem, przyswaja sobie siłę wołu. Prestiż bewsztyka wynika ewidentnie z jego quasi surowości. Krew w nim jest, uwaga, proszę zanotować, widoczna, naturalna, gęsta, zbita i podzielna zarazem. Powtarzam, widoczna, naturalna, gęsta, zbita i podzielna. Można sobie doskonale wyobrazić antyczną ambrozję pod postacią tej ciężkiej materii, która znika nam w ustach w sposób dający odczuć jednocześnie pierwotną siłę i płynną zdolność przenikania bezpośrednio do krwi człowieka. Krwistość jest racją istnienia bewsztyka. Uwaga! Stopień wysmażenia zostaje określony nie w jednostkach cieplnych, ale przy pomocy obrazów krwi. Bewsztyk może być krwisty, przypomina wtedy strumień krwi płynący z tętnic zarzynanego zwierzęcia, albo niebieski. Kojarzy się wówczas dzięki barwie fioletu, będącego jakoby najwyższą czerwienią, z ciężką krwią żylną. Nie mówi się jasno i prosto o smażeniu, nawet umiarkowanym. Jest ono czymś przeciwnym naturze. Żąda się więc eufemizmu, mówi się zatem, że bewsztyk jest w sam raz, przy czym owo w sam raz pojmuje się raczej jako granicę dopuszczalnego wysmażenia niż jako idealny punkt. Jedzenie bewsztyka reprezentuje więc zarazem pewną naturę i pewną moralność. Zadowala on rzekomo wszystkie temperamenty. Sangwiników dzięki powinowactwu, nerwicowców i limfatyków dzięki wartości uzupełniającej. Podobno jak wino staje się dla wielu inteligentów mediumiczną substancją, która prowadzi ku pierwotnym siłom natury, tak bewsztyk jest dla nich pokarmem, który odkupuje, sprowadza na ziemię mózgowość. Krwią i miękką treścią bewsztyka odżywiają i zarzekają suchą myślową jałowość, którą im się nieustannie zarzuca. Moda na bewsztyk tatarski jest również rodzajem egzorcyzmu skierowanego przeciw romantycznemu połączeniu uczuciowości i chorobliwości. W bewsztyku tatarskim odnajdziemy materię w stanie pierwotnym, zarodkowym jakoby. Krwawe puree i ciągliwą maź surowego jajka. Cały zestaw miękkich, żywych substancji, rodzaj pełnego znaczenia kompendium symboli czy obrazów rodzenia się i powtarzania.
Jak wino, tak i bewsztyk jest we Francji pożywieniem elementarnym. Nie tyle uspołecznionym, ile unarodowionym. Rozpoznamy go na wszystkich gastronomicznych dekoracjach. W tanich restauracjach bywa płaski, żółto obrzeżony, przypomina podeszwę. Gruby, soczysty w wyspecjalizowanych knajpach, kubiczny, wilgotny, soczysty, pod lekko zwęgloną skorupą w restauracjach wysokiej klasy. Uczestniczy we wszystkich rytmach, w wygodnym posiłku mieszczucha i cygańskim lekkim obiedzie samotnika. Będąc pożywieniem zarazem gęstym, treściwym i szybkim w przyrządzaniu, wyraża najlepszy z możliwych stosunek między oszczędnością a skutecznością, mitologią a łatwością spożycia. Co więcej, jest obrazem typowo francuskim, ograniczonym już co prawda przez inwazję amerykańskich steków. Najmniejsze trudności czy ograniczenia żywnościowe każą Francuzowi marzyć o bewsztyku podobnie jak o winie. Ledwo znajdzie się za granicą, ogarnia go nostalgia bewsztyka. Bewsztykowi przydana tam zostaje cnota elegancji, ponieważ w porównaniu z zawiłością kuchni egzotycznej ma on stanowić pokarm, w którym smakowitość łączy się z prostotą. Bewsztyk par excellence patriotyzmu wspiera patriotyzm w czasie wojny. Jest żywym ciałem francuskiego kombatanta, niezbywalnym dobrem, którym wróg może zawładnąć tylko przez zdradę. W starym filmie Drugi oddział przeciwko komendanturze służąca księdza patrioty proponuje szwabskiemu szpiegowi przebranemu za francuskiego spiskowca. Ach, to ty, Laurent. Zaraz dam ci mojego bewsztyka. A później, kiedy szpieg zostaje zdekonspirowany, a ja, ja mu dałam mój bewsztyk. Najwyższe nadużycie zaufania. Bewsztyk, podawany zazwyczaj z frytkami, przekazał im swoją narodową chwałę. Frytka jak bewsztyk jest pełną nostalgii patriotką. Paris Match powiadomił nas, że po zawieszeniu broni w Indochinach generał de Castries zażądał na swój pierwszy obiad frytek. Zaś prezes Stowarzyszenia Byłych Kombatantów w Indochinach dodał, komentując później tą informację. Cytuję. Nie zawsze właściwie rozumiano gest generała de Castries, który na swój pierwszy obiad zażądał frytek. Ów prezes chciał, abyśmy zrozumieli, że prośba generała nie była prymitywnym, materialistycznym odruchem, ale rytualnym epizodem powrotu do odnalezionego plemienia Francuzów. Generał znał dobrze naszą narodową symbolikę. Wiedział, że frytka gastronomicznym znakiem Francuzów. Vive la France! Da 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 di da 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 di da di da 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 da. Dziękuję.